Witam dnia kolejnego z rana, godzina szósta trzydzieści, jadę na jakąś kawę się napić. A co to tam jest? To jest ta ich Bożenka? Chyba nie, bo to ta, ta taka wielka. Może nie, to nie jest Bożenka. Ale krajobraz jest tu fajny, trzeba powiedzieć. Taki sielankowy, droga szutrowa. Ja takie, takie wolę niż, niż betonowe przejazdówki. Palmy. Pięknie tu jest. Tylko nie wiem, czy w lewo, czy w prawo na kawę. Motorkiem mam jechać. Trochę w lewo, trochę w prawo. Że przy okazji sobie nagram, to coś zarobię na tą kawę. Najgorsze w tym wszystkim, że chyba zaraz zacznie padać, bo już wszędzie grzmi i, i widzę po tych chmurach, tak jak najszybciej jadę. A właśnie sobie po takim polu jadę i z kieszeni wyleciał mi telefon. Dobrze, że zwróciłem na to uwagę. To już nie pierwszy raz i zawsze znajdywałem pancerny. Szkło tam lekko już odpryśnięte, ale działa i nagrywa. Dobra, tu sobie na skróty jadę do jakiejś tam kawiarni śniadaniowej. Słuchajcie, przyjechałem na śniadanie do takiego oto miejsca. Już widzę, pani stoliki czyści. Zobaczcie, jakie tu są ceny, nie? zero siedemdziesiąt pięć za piwo i to jest taka knajpa, nie? W takich tam podrzędnych, typu moja knajpa, to by było po pół dolara, nie? Elegancko. Dobra, zamówiłem dużą kawę americano, ale naprawdę jest duża, ogromna. I popielniczkę, a później mówię, że śniadaniówki jakieś, zamówię śniadanie, nie? No ja już to kiedyś pokazywałem, ale to zawsze warto pokazać, też nie wszyscy oglądali wszystkie odcinki. No to w takiej knajpie takie ceny, jak zaraz zresztą wam pokażę, te śniadania naprawdę są mega tanie. Tutaj elementy z mojej młodości, tak zwane jamniki dwukasetowe. Tu, tu, trochę to zakurzone wszystko jest, ale tu się też kurzy, pyli i tak dalej. Kiedyś to było jeszcze gorzej, bo tu nie były drogi betonowe, tylko były szutrowe, nie? No. Kto pamięta, kto takiego miał? Jamniki, tak? Dobra. Sprzątajcie. Ja też się zaraz do Marcina odezwę, gdzie jestem na śniadaniu, bo go jeszcze dzisiaj nie widziałem. A tu zobaczcie, nie koktajle, tylko te, jak to się nazywa? Jest po dziesięć dolarów. cztery, pięć i sześć to jest piętnaście kielichów. Pani mi dała menu na tablecie, ja nie lubię, bo to nie widać i tak dalej. Ja chcę normalne, tradycyjne, papierowe, no. Bez przesady. Niedługo to będzie jeszcze tak, że będą wgrywać mi to do głowy, w świadomość jakimś chipem. Ja już tą knajpę znam i wiem, o co chodzi. Pani mówi, tu mi daje. Ja mówię, że ja chcę ten breakfast menu. No to jest breakfast, ale ja mówię specjalny breakfast. I zobaczcie, to samo danie. Na przykład to jest tu za cztery, jakbym stąd zamówił. I tak było kiedyś, że wskazałem, mówię, a tu jest za ten, taki croissant, nie? A tu jest za dwa pięćdziesiąt.
To wezmę dwa krosanty, kawę. Starczy na razie. Ja zamówiłem i mówię, tylko że po cenie śniadaniowej, bo jest kurde, która jest siódma, punkt. Ale elegancko, nie? Tutaj. O, noże, wszystko, chusteczki firmowe. To nie dostałem jeszcze kawy. O, chyba się robi. Naprzeciwko tutaj się wjeżdża, to bodajże jest tu albo nie, tam, gdzie Marcin chodzi, jest taki basen, gdzie można przyjść i nic nie kupić też można, ale tam wypada kupić jedno piwo za dolara i można się kąpać. Co więcej, ten sam właściciel ma tu supermarket, z tyłu ma jeszcze dyskotekę, on ma hotele, bo to jest taka sieciówka i tu można sobie przyjść kupić coś w sklepie, łącznie z alkoholem czy z jedzeniem i sobie zjeść przed sklepem. Ta kawa kosztuje trzy dolary albo trzy i pół, już nie pamiętam, ale zobaczcie, jaka ona jest wielka, nie? No to jest paczka fajek, to bym ją tu normalnie włożył do środka. Ogromny kubeł. Zaprosiłem Marcina na śniadanie właśnie, a później mam plan, zobaczę, czy tu w sklepie kupić wino, ale są też takie w kartonach po trzy, cztery, pięć litrów, bo muszę chłopaków cywilizować, nie? Bo później wieczór przychodzi, oni nie mają wina, nie? Sody trzeba kupić, nie? No muszę im pokazać takie, wiecie, trochę inne rzeczy, światowo bardziej, nie? Rozumiecie? Słuchajcie, to jest mega fajnie podane i mega w sumie tanie, bo dwa i pół dolara za coś takiego. No ale to tak nie podali zbiorczo, tylko mi to rozłożyli, nie? Ale elegancko. Że Marcin szybciej przyjedzie, to, to by się na jednego załapał, bo chleba nie jest jeszcze. A wewnątrz ser, szynka, cebula jakieś tam, no wszystko elegancko, pomidor widzę. Sałatka jest do tego. Ale tam parę osób z obsługi widzę chodzi, a lokal pusty cały, nie? A jest taka, no, pora śniadaniowa trochę. Szkoda, nie? I ogólnie tam też puściutko we wszystkich knajpach. Miasto jest przeinwestowane. Ja zjadłem dwa krosanty, nie wiem, Marcin ma przyjechać, może coś sobie zamówi, jeszcze niech sobie sałatkę zje, bo nie ruszona. Dzień dobry z rana, Marcinie.
Dzień dobry.
Tutaj taka aura, że się wcześnie wstaje, wiesz?
Rzeczywiście tak jest. Nie wiem, czy to kwestia aury, czy odpowiedzialności.
No, to też, za, za dzień pracy.
<laughs> Można zacząć wcześniej, to można wcześniej skończyć.
Tak. Dobra, Marcin nie chciał zjeść, pomimo mojego zaproszenia. Idziemy, idziemy, idziemy. A muszę wam się pochwalić, że Strelia robi tak dobre ogórki. Naprawdę dużo ludzi chwali, ale teraz hotelarz z wysp, z Koh Rongu, Polak hotelarz zamówił dwadzieścia kilo ogórków, żeby Strelia zrobiła. Także już jej dałem namiary, już robi. A my idziemy z Marcinem, ja jeszcze zakupy chciałem zrobić, nie?
Mały marketowy.
Będziemy jechać do ciebie troszeczkę, nie wiem, no coś nagramy, coś tam poustawiamy, poprzestawiamy. Byle się działo, nie? No właśnie, gdzie tu robić pizzę mi się chce, jak tu takie ceny w takiej knajpie, nie? Fajnie, że one są mniejsze pewnie. Na piecu drewnem. No, nie są złe, bo ja tu jadłem przecież z Polem Szuwawskim, nie? Ale przy takich cenach, to są ceny dumpingowe, żeby nas zniszczyć, takich mniejszych producentów. Dobra, idziemy do sklepu. Ja sobie jajeczko spróbuję.
A to są, jak to jest? Egg chicken? A to jest na twardo? Nie, bo ja chciałem rozbić, to rozbiję i się rozleje, nie? Dzieci nie powinny jeść słodkiego, ale że wujek jest, to trzeba dla dżunku może takie coś kupić. No, żeby wujka dobrze zapamiętała, bo wujek będzie, a dobre mieć układy z dziećmi, to są dobre układy z rodzicami wtedy. Bo wujki zawsze bardziej i dziadki rozpieszczają. Dobra, Marcin tam. Drzewkę sod. A to nie jest Bożenka, czy ona tak wyrosła?
Nie, to nie było.
Słuchaj, węże są?
Nie ma żadnego.
A Marcin, bo wiązałeś przed chwilą zniknięcie z jednej kury wczoraj z moim przyjazdem. I z babą na drzewie.
To są jakie są chatki, no.
Tak. Ej, Śmieszek, dawaj go tu.
Nie ma mowy.
Czemu?
To są kury, no.
Śmieszku.
No tutaj nie gra. Blondy i niskopienny.
A, tu sąsiadów masz też.
Dobra, jaszczurka tam. Jaszczurka musi siedzieć tu wysoko, bo jak tylko zejdzie niżej, to kury ją natychmiast <laughs> likwidują.
No tak, tak, tak. Tak to jest w tym łańcuchu. A to po co jest to?
To tam był plan taki niecny, żeby zrobić yy, ogródek, no ale
Ogródek.
na razie zostało mi tylko w planie.
Ale jest, jest tam zaczątki. No tutaj to i można ryby pohodować.
Żaby bardzo.
Żaby to już to, tak. A te żółte, pomarańczowe, co to jest?
To są y, jajka ślimaków.
O kurde.
Tych wielkich właśnie.
Ikra, można powiedzieć.
Można by tak rzec.
Jesteśmy u Chińczyka za moje dzisiaj. Słuchajcie, wchodzą nam ogóreczki, czy ogórki z czosnkiem, z octem, z soją i z papryką.
Do tej drogi równoległa. I
A tu mamy pokczoja tak zwanego, czyli sałatki. Były pierogi smażone, a teraz wchodzą pierogi razy dwa gotowane. Dobra, weszło jeszcze tutaj kapusta. Słuchajcie, i wjechało nam tofu. I wjechała jeszcze wołowinka z ziemniakami. Oni pojechali, ja chciałem jechać na skróty i gdzieś mnie ta droga zaprowadziła nie tak, gdzie trzeba. Wiedziałem, że to tak będzie, ale odnajdźmy ślad.
លូជូនគាត់ទៅបើមិនអញ្ចឹងទេប្រហែលជានឹងហែក
No prace trwają, a ja czekam na taksówkę. Będę musiał tam do przodu wyjść, bo tu nie dojedzie. Zaorają tu wszystko, mówią. O, to kurnikowo. Już jest taksówka, ja zabieram rzeczy i muszę jechać. Zajebiste pod robienie jajek na twardo, czy smażonych i tak dalej.
Nie mówcie mu nic. Dobra, jedziemy. Marcinku, mój przyjacielu, co złe to nie ja. O, tak ci powiem.
Do zobaczenia.
Na koniec. Do zobaczenia.
Za tydzień.
Za tydzień.
Szerokości. Szerokości.
O, dobra, za tydzień się widzimy. No to jedziemy, zanim tu rozkopią i w ogóle nie będzie można wjechać, ani przyjechać, ani wyjechać. To tak tu niedługo będzie. I chyba już nie można wyjechać stąd. Ponoć przejedziemy.
Co było?
Ale będzie się działo. Na wyjeździe. Z góry Nikola tak zwanego. Słuchajcie, udało nam się wyjechać, ale jeszcze nie z Siem Reap miasta, ponieważ trzeba się zatankować. L P G. A ja sobie szedłem zapalić. Ty tam? Ty, Lejla? Się przywitała. No jeszcze raz się chcę przywitać, a już się witasz parę minut ze mną tutaj. Stefan też się przywitał.